Cześć, siemanko, z tej strony Kucper i jest ze mną dzisiaj Kapi.
Siemanko, siemanko.
Dzisiaj będziemy prasować słomę oto takim pięknym Zetorem, których nie pamiętam numerów, ale on jest również z prasą New Hollanda. Czy Kapi, nie przeszkadza ci, że ja zacząłem dzisiaj odcinek?
Nie ma sprawy, coś takiego innego, wreszcie nie ja. Prowadzę z tobą serię, więc ty też musisz. Tu się tak ładnie widać, więc bardzo dobrze ci to wyszło.
Widzisz, będę miał później praktyki, można powiedzieć, zrobione do siebie. Jak kiedyś ruszę z kanałem.
O, to. No, także właśnie, takim pięknym akcentem, jak Miastek się przywitał. W dzisiejszym odcinku będę sobie prasował słomę z teksturą trawy, czy tam siana. Ale to cicho, cicho, mówiłem, dlaczego jest taka tekstura tam kilka odcinków wcześniej, więc no musicie się cofnąć, jak nie wiecie. No i zbliżamy się do wielkiego końca tej serii. Zostało nam jeszcze dosłownie kilka odcinków. O Jezu, już się zablokowałem. Także właśnie z Zetorkiem tu prasujemy z prasą New Hollanda, trochę tak i polsko, i zagranicznie, ale no musi być trochę tak inaczej, że tak powiem, no nie wiem.
Musi być pomieszanie, w końcu trzeba ujrzeć te dotacje, które dostajemy, takie duże, że masakra.
O, to. No jak widzicie, no tutaj Dingo normalnie jest ta słoma. Kawałek przejadę i już mam stówę, więc no <clears throat> trochę tych belek będzie. Później jeszcze będę zbierał sobie u Miastka belki i u siebie. I wszystko idzie na sprzedaż, tak? Twoje na sprzedaż, no.
Tak, dokładnie.
Moje na sprzedaż, Miastka na sprzedaż. Okej.
Prawdopodobnie, jak wspomniałem o tych dopłatach, z Kapim wyczytaliśmy na internetach, że jest bardzo duża dopłata do ziemniaków i buraków cukrowych, więc postanowiliśmy, że Kapi sobie zasadzi ziemniaki. No to ja wtedy sobie biorę buraczki i prawdopodobnie dostaniemy sprzęt właśnie ten z tej samej firmy, co dostaliśmy Kramera, który jest wypożyczony. I przyjedzie, znaczy wypożyczą nam sprzęt, siewnik prawdopodobnie jeden tylko niestety do buraka cukrowego i jedną sadzarkę. Całe szczęście, że chociaż tyle nam wypożyczą, bo Kapi ma tylko jedną swoją sadzarkę. Ja sadzarki nie mam, także ja mu pomogę wtedy przy tych sadzeniu ziemniaków.
Dobrze, nie ma sprawy. Jak wolisz. <laughs> Nie ma sprawy, dobra. Coś miałem mówić, nie wiem co. A właśnie, ludziska, możecie napisać w komentarzu, czy u was w szkołach, czy tam, nie wiem gdzie, w mieście, o, może inaczej, w mieście, w szkołach są alarmy bombowe. Bo to, co teraz w Polsce się dzieje, to naprawdę kosmos. Co chwilę jakieś alarmy bombowe. Wczoraj, Boże, wczoraj, no, wy to będziecie oglądać, poczekaj. W środę, to w poniedziałek u mnie w mieście były dwa alarmy bombowe, oczywiście fałszywe.
A wczoraj, czy że we wtorek było aż 8 w 8 szkołach. No także no nie zaciekawie, oczywiście wszystko jest fałszywe. Niby jakiś tam islamski terrorysta jakąś tam bombę stworzył, coś tam, ale no <clears throat> różnie to bywa.
Miejmy szczęście, że to tylko fałszywe jak na razie.
No jak na razie fałszywe. U mnie w mieście wcześniej były tam też na skarbówkę, te alarmy były też na galerię, więc no dzieje się. Większość osób wie, że to fałszywe będą i są, ale może inaczej, że są i były, a czy będą fałszywe dalej, no to nie wiadomo. Może w końcu, znaczy w końcu. Oby nie, ale może w końcu będą te. Jednak faktycznie coś się stanie. No bo kurde, to takie dziwne. Dobra, miastuś tam. Aha, właśnie, co ty tam robisz?
A sprzedaję twoją kiszoneczkę ze względu, że ci pomagam, jesteśmy dobrymi sąsiadami. Ja czekam na sprzęt do siania buraków, także jestem zblokowany robotą.
No, także w kolejnym odcinku prawdopodobnie będą sianokosy, będzie mega akcja. A w kolejnym właśnie to ogarnianie tych ziemniaków, buraków.
A nie zrobimy tego odwrotnie, najpierw sadzenie, sianie, a dopiero sianokosy. Będzie wtedy pierwsza faza wzrostu.
No jak wolisz.
No nie wiem, zobaczymy. Co pierwsze urośnie. <laughs>
No to też prawda. Dobra, mi tu zostały jeszcze 3 pokosy. 3 przejazdy. Więc na spokojnie, sąsiedzie, tu nie będziesz mi potrzebny w prasowaniu, bo to szybko idzie. Niby co chwilę belka tutaj jest już gotowa, muszę ją wyładować, ale daję radę. Małe pole to. W ogóle już z miastem nie możemy się doczekać nowej serii, ludzie, będzie taki kozak. Już mniej więcej w głowach mamy sobie rozmyślane, jakie maszyny będziemy mieć, co i jak. Tylko jeszcze musimy mapkę ogarnąć. Już będziemy powoli coś tworzyć.
Jeżeli macie jakąś fajną mapę na takie średnie gospodarstwo, możecie podesłać nie link, bo linku nie możecie umieścić w komentarzu, ale nazwę jej.
No.
A my sobie ją sprawdzimy, potestujemy.
Jo, jo. No bo te karmonki, no to sporo błędów mają i tak dalej, i tak dalej, no. Trochę nam tutaj nie pasuje. Na początku mi było nawet spoko tutaj pracować, mieszkać, ale no.
Ja od początku zacząłem narzekać.
No jak to ty. Właśnie, zaraz jeszcze wam ludzie pokażę tą biogazownię, którą kupiłem sobie. Wziąłem kredyt, kupiłem.
Chcesz, to możesz się przejechać na biogazownię, bo jesteś pełny.
Aha, no to mogę dać już jeden przejazd jeszcze. Może zobaczycie. Trochę tam problem z terenem był, bo jakbym nie postawił, to i tak trochę taka górka się tworzyła na jezdni.
Reszta tam jest w miarę płaska, a tam jakaś górka wyrosła na jezdni. No nie wiem dlaczego, ale trochę się pomalowała teren, już lepiej to wygląda. No i tyle, dobra Marian. Widać, jedziesz trzydziechą.
Twoją przyczepę kradnę, ruską.
Dobra, a tych belek to jest tyle, Jezus, masakra. Masakra. Co możecie zrobić? Zostawić komentarz. Możecie zostawić łapeczki. I co tam jeszcze? A, oczywiście subika, no. Oczywiście subika. Może jestem trochę przymulony, bo coś mnie choroba rozbiera. Znaczy się, niby kataru kaszlu nie mam, ale cały czas mnie łeb boli, cały czas mam jakąś tam temperaturę. Dużą, małą. Skaczę to, ale... Przecież też, że kataru ani kaszlu nie ma. Temperatura to jakoś wiecie...
Temperatura wzięła przykład z piosenki Kto nie skacze, ten zamula.
O Boże. Dobra, ja to już mam zrobione 84% niestety. Nie udało się do setki dobić, ale... O Jezu, ile tych bel, ale będzie zbierania. A, ładuje sąsiad.
Na dwa polecimy.
Dobrze, dobrze.
Kulturalnie drogą, nie przez pola.
Oczywiście, dobra. Pach, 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 pach. Wszystko się zmieści? 500. Mi pokazuje jeszcze 500 zostało, nie wiem dlaczego. Gdzieś się pewnie uchowało. Czy coś pod silosem może? Tutaj jeszcze jest kupka mała.
Zmniejszyło się?
Nie, ale to dobra, walić. Dobra, biorę swojego Ursusa. 16 ton kiszonki i lecimy. To poczekaj, dobra, ja sobie tu pojadę na lewo, tam przez gospodarkę.
Przez gospo.
Tak, no, no, no. Zgadza się. A ty tamtędy jedziesz, dobrze, nie ma sprawy.
Trzeba te wykorzystane wszystko na 100% musi być.
Jo, jo. Ja twoją gospodarką, ty moją.
<laughs>
Może nie widziałeś. <laughs> Jedziesz pan?
Moje przyczepy, funkiel, nówka sprowadzone z Niemiec.
Nie, to Ursus tylko ucierpiał.
No całe szczęście.
<laughs> A takie małe drzewo, to co to jest? O jest, będziemy musieli się rozstać z tą mapką. Ale już kurde, nowa seria będzie tak kozacka. Będzie sporo live'ów na niej, no bo będzie sporo roboty. Tak myślę sobie na przykład, żebyśmy...
Nie tam, nie tam!
<gasps> Do sklepu przyzwyczaiłem się, Jezu.
Wiesz co? Ale się zaspoilerował im.
Nie, nic nie było widać.
<laughs> Tam stawisz taki czarny ekran.
Nie, nic nie było widać.
O, no to skoro wam już Kapi pokazał, no to tam już jest nawet pokazane, czym będziemy kopać te ziemniaki u Kapiego.
Nie pokazałem, niby wjechałem kawałek, ale nic nie było widać. I tak pewnie nie zauważyli.
Niestety nie możemy się dogadać, czy nam dadzą ropę, czy Grima, czy innego Holmera do ziemniaku, do buraków. Także najpierw będziecie mieli odcinek z kopania, bo tak to wypadnie. A co będzie z burakami, to się okaże.
Dobra, jedna. Druga. No także biogazownia tak się prezentuje. Tak jak wam mówiłem, tutaj możecie wysypywać sobie u góry na przykład łyżką czy czymś. Jakbyście chcieli sobie silos postawić obok, no to elegancko łyżką możecie sprzedać. A tu po prostu przyczepami podjeżdżacie, no i tyle. Będę musiał czas przyspieszyć, kurde.
Gdzieś ciapka? O,
Także chwilę poczekamy. Dobra, tam niech się to wszystko zmieli i w ogóle ja tu już zacznę powoli belki zbierać. Mam nadzieję, że to wszystko jest ustawione, jak nie, to się zaraz ogarnie.
nie, podjeżdżasz i uklikasz.
Dobra, jest wszystko. Później mi powiesz, jak to rozładować, bo rozładowywać to chyba tego jeszcze nie robiłem jeszcze. Fajna przyczepka, taka podręczna do wszystkiego tak naprawdę, bo i do jajek, bo i do wełny, do belek. Dobra, mam fulla.
To wiedź tam sobie cofnij.
Jedziemy do sąsiada sprzedać.
I w ogóle nas bardzo zniechęciły te tekstury do tej mapy, bo no, jeżeli sobie je podmieniamy, to mi działają, Kapiemu nie działają, albo jest na odwrót. No i jak to wygląda, jak kury wydają nam piasek zamiast pszenicy czy jęczmienia?
Znaczy bardziej ziemię w sumie. Albo piasek niż czarny, no.
No, no.
Faktycznie, albo no, tak samo było z tą silosem, że niby przykryliśmy, nie było w ogóle widać, cały czas taka sama tekstura. No także no, sorry Dolores, ale Pisałem do autora, może poprawkę kiedyś wyda, bo mapa fajnie mu wyszła, robi już kolejną, pewnie też kiedyś przetestujemy, albo będzie w prezentacji tam o prowadzeniu map. Dobra. F1 sobie włączę i co ty?
Nie, wystarczy Y kliknij.
Aha. Dobra, poszła. 6, 7 tysięcy, okej. Fajnie, fajnie. Dobra, teraz pojadę do ciebie. Tu na lewo, pum. No także no niestety te tekstury nas nie zniechęciły. Niestety, ale no kurde. Pisać by mógł od razu zrobić poprawkę. Czy coś.
Chcesz zjechać tamtym Ursusem, czy mam zjechać?
Możesz zjechać. Możesz zjechać. A i po 24 dostaniemy pieniążki. Więc a ja sobie tu tam jak sprzedasz tym swoim ciapkiem ty pojechałeś, no nie? Tak, ciapkiem pojechałeś.
Mhm.
To jak sprzedasz ciapkiem, to weź mi powiedz, to przyspieszę czas na fulla.
Ale może na koniec odcinka?
No to dam na 15.
Żebyśmy w nocy nie robili. Dobra.
Że teraz jest na 60. Ty sprzedałeś, tak? Czy jeszcze?
No już możesz zmniejszyć.
Dobra, dam tu na 15 i później przyspieszę, zobaczymy, ile dostajemy kasy. Dobra, chyba wszystko. 11 belek ci tu wyszło.
Aha. To jak wejdziesz do sklepu, skupu, to kliknij jeszcze raz U i dopiero Y.
No bo jest niespełna. No tak. Pamiętam. Dobra. Teraz tu jeszcze wycofać. Zmieszczę się? Mam nadzieję. O, dawaj, dawaj. Dobra, do przodu. Już 15 minut. No ja nie mogę. Ale leci.
Już?
No. W sumie nic w sumie nie zrobiliśmy.
Nie no, nie prankuj.
Nie prankuję.
Ej, siana nie dostałem za to.
5300, ty, ale jacy? Ja za 12 dostałem 7000, a ty za 11 5300. Tak?
No szukane to jest.
Już ci tutaj przeleję. Przelej pieniądze. 5. O, no, 400. Dobra, to tam 5300 z groszami, więc.
O, dziękuję, dziękuję.
No, także w kolejnej serii na pewno będziemy używać tej przyczepki, bo większość youtuberów ją używa, no bo faktycznie, kurde, jajka czy szybko załadować, czy coś, a tak to się bawić, a podjeżdżacie, pyk, pyk. To jest wygoda. Dobra, ładujemy, dużo już nie zostało. Będziemy sobie kończyć odcinek. No, jedzie tutaj miastuś. Zaraz się popchnę.
Nie, nie. O Jezu. No twoja przyczepa, rób to też.
No to tak też prawie rozleciało, to idealnie. A, jedna belka zostaje, niech to szlak. Jedna tutaj tabelka została, ajajaj. Kiepsko, kiepsko.
To Kramerem widłami ją wezmę.
Dobrze, nie ma sprawy. Rób co chcesz. Niby tyle belek, a tu raz dwa. Dwa kursy. I tyle. Dobra, poszło. O, 5600 teraz dostałem. Ha, ha, ha. Ale spadła cena. Dobra, tak naprawdę to chyba tyle. Ja tobie tu zostawię, mogę przyspieszyć czas. Nie wiem, gdzie ci to zostawię.
Pokaż mi, gdzie tą belkę masz, bo jadę.
Tutaj przy wjeździe do gospodarstwa.
Aha, dobra.
No dawaj sąsiad, dawaj. Się pierdzielasz.
Nie, no musi być ładnie, bo na odcinku jednak to jest.
Ale łuk bierze, o Jezu, jak w ATS-ie normalnie.
Ale co?
Łuk taki żeś wziął. Zakręt, dobra. I do sąsiada.
A wiele za belkę dostaniemy.
No ciekawe, ciekawe. Dobra, sąsiad, czy ja coś tu tam mam robić? Kultywację w sumie mogę. Czy co? Coś ty zrobił?
<laughs> Ja coś miałem zrobić? Niewygodnie mi się wiozło.
Aha.
Wziąłem ją do wody, wrzuciłem, żeby trochę nasiąkła, to cięższa będzie.
No i miastuś, miastuś. I... Dziękuję bardzo, 325. Dobra.
No to fajnie.
To ja to mogę w sumie już kultywację zacząć. A ten 28. Czy to twoja przyczepa jest sama zbierająca u mnie?
Dobra, niech będzie, nie zginie chyba.
No chyba. Nie wiadomo.
Gdzie jest ten mój papa? O, dobra, mam go.
Pa, pa, pa. Tam gdzie zostawiłeś. Aha, aha. Dobra, co ty tu będziesz robił? Ciekawe. A, jedzie. Pa, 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 pa. O, sąsiad będzie tu chyba pomagał, widzę.
No a jak?
Zobacz, jaki uprzejmy, zobacz. Tu sąsiad ma skultywowane pole numer 29. No nieźle, nieźle. Ja już mam nawet pole zasiane, 35 jest tam owiec zasiany dla koni. No i jeszcze tutaj będą na 27. Kurde, ciemno się zrobiło. O 27 będą ziemniaki, tak?
Ta na tych dwóch.
No i tutaj też. Będzie sporo nawracania przez te drzewa z tyłu. No jakoś musimy sobie poradzić. Kurde, ciemno. Jak nie powiem gdzie. Ale później koło 22 będzie już jasno.
<laughs>
<laughs> Ta noc to jest tak pięknie zrobiona.
Ja nie mam wstecznych świateł.
Co ty gadasz?
No bo to ciapek jest.
No masz lipę. No to taki nowoczesny ciapek to.
Zapomniałem LEDy zamontować.
Jak ty jedziesz? Ty jedziesz za mną? Tak, za mną.
Mhm.
Dobra.
Jadymy, jadymy. Która? O, to już 22 prawie.
Nocna akcja.
No. Takie jeszcze nie było, to fajnie. Za dużo nie widać, ale zawsze coś.
Niech się cieszą, że w nocy.
No, mówiłem jak jasno o 22. Jak na noc przystało, Boże. Jak na noc to jaśniutko.
<laughs> Na farminga przystało.
O to tło, no prędzej. O to chodziło. Ty jedziesz tu, dobra. No i uwaga. Ostatnie minuty i... Dobra. I kiszonka będzie sprzedana. Także dzięki wielkie za oglądanie.
Ile dostałeś?
No poczekaj, no jeszcze nie ma 60 tysięcy.
No wiem. Ło, panie.
Trochę jest, no. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie. Cześć!
Cześć.